Rząd prezentuje skład swojej komisji, która według zapowiedzi premiera ma zbadać rosyjskie wpływy. Na jej czele stanął szef służby kontrwywiadu wojskowego. Antoni Macierewicz z PiSu mówi, że rosyjskie wpływy chcą badać ci politycy, którzy pchali Polskę w kierunku współpracy z Moskwą.
Komisja rozpocznie pracę już dzisiaj. Umówiliśmy się, że ta komisja będzie pracowała też szybko. Chcieliśmy, aby zaczęła pracę tuż po wyborach.
Pan premier delegował dwie osoby. Jako pierwszą panią Irenę Lipowicz, profesora nauk społecznych, byłą ambasador R P w Austrii i byłą rzecznik praw obywatelskich. Jako drugą osobę delegował panią Dominikę Kasprowicz, panią profesorkę Uniwersytetu Jagiellońskiego, doktora habilitowanego w Instytucie Dziennikarstwa, Mediów i Komunikacji Społecznej tegoż uniwersytetu.
Donald Tusk jest wskazany przecież przez komisję Cenckiewicza i Kowalskiego jako człowiek, który ma odpowiedzialność za działanie na rzecz Rosjan. Tam jest przecież także, są ludzie z aparatu obecnego Służby Kontrwywiadu Wojskowego. Jak może obecny szef Służby Kontrwywiadu Wojskowego działać na rzecz Donalda Tuska, który jest jednoznacznie zdefiniowany jako człowiek, który dał możliwość kontrolowania polskiej armii przez służby rosyjskie, który związał ludzi kierujących służbą kontrwywiadu wojskowego ze służbami rosyjskimi. Ba, i przecież ci ludzie teraz odgrywają fundamentalną rolę właśnie w strukturach bezpieczeństwa, w tym także w służbie kontrwywiadu wojskowego. Jak obecnie szef służby kontrwywiadu wojskowego może aprobować udział w takiej operacji w sytuacji, kiedy aprobuje pana Duszę, swojego zastępcę, jednoznacznie definiowanego jako człowiek współpracujący z Rosjanami w latach po, po roku dwa tysiące dziesiątym.